Cześć, witam wszystkich. Jest piękna pogoda, niebo prawie bezchmurne, chociaż jest dość chłodno. Mamy Wielkanoc, do południa. Postanowiłem wyjść dzisiaj praktycznie rekreacyjnie. Po południu na chatę ma się <laughs> zwalić rodzinka, ale do południa można sobie godzinkę, dwie pochodzić. Słuchajcie, po tym polu już tutaj chodziłem, mam oczywiście pozwolenie od rolnika, który kiedyś tutaj użytkował te pole. No i sobie tak myślę, żeby wejść w te chaszcze, tutaj w te drzewka. Trochę monetek tu już wychodziło. Ciężki teren, bo widać, że porośnięty trawskiem. No dobra, mam nadzieję, że coś wyjdzie. Jak się coś fajnego trafi, to dobrze. Pozdrawiam wszystkie czarne kciuki. Pozdrowionka. Hej, trzymajcie się. No i właśnie tak wygląda z tego dołka. Pierwsza znajdka. W zasadzie tu śmiecił jakiś. Nie mam pojęcia, co to jest. No dokładnie tutaj był ten śmiecił jakiś. 2 metry obok jest sygnał. Jest coś okrągłego. Na monetkę mi to nie wygląda. Może to guzior? Nie wiem. Dobra, podejmuję razem z wami. O ja pierdzielę. No jest pięknie. Patrzcie, co to jest. Jest ucho. Aż mi się głos łamie. Nie wiem, co to jest. Do znawców guziorów pytanie. Piszcie w komentarzach, co to za guzior. Nie wiedziałem, że takie cudo tu znajdę. No w zasadzie już <laughs> mogę wracać do domu z takim fanciorem. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Jest cudnie. Piękny, piękny guzik. Nie wiem, chyba marynarski, nie wiem, bo to kotwica. No kilkanaście minut łażenia, wykopywania śmieci i patrzcie, jakie Lamborghini wyciągłem z tej dziury. Tak zwany, nie wiem, gimbusy tak zwane, nie wiedzą, o co chodzi. Kiedyś to był tak zwany resorak. Jak byłem młody, na pewno moje pokolenie wie, o co chodzi. Jak wyglądały resoraki. To były takie właśnie samochodziki, jak się upuściło delikatnie, to one fajnie sprężynowały. Pozdrowienia dla mojego pokolenia, lata 60. jeszcze. <laughs> No ja w zasadzie kręcę się tutaj w kółko w promieniu tych paru metrów. Tam chyba wyszedł ten resorak, ten Lamborghini. A tutaj kolejny fajny sygnał. I patrzcie. Według mnie no to była taka dziurka do klucza. Bardzo stare. Nie wiem, czy to z szuflady, czy z szafy. Niby śmieciuch, ale bardzo, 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 bardzo ciekawy. Tak sobie chodzę po tym ugorku i <laughs> nie mam wątpliwości, czy dzisiaj znajdę jakąkolwiek monetkę. Ale wpadają inne fanciki. Spójrzcie. Takie serducho z tej dziury właśnie wyszło. Nie monetka, ale cieszy. Fajna rzecz. To jakiś od wisiorka. Minęło kilkanaście minutek. Bezowocnych praktycznie. Wykopałem garść, może dwie garści folii. No i teraz patrzcie. Taki pocisk mi się trafił. Oczywiście niezbita spłonka. Pamiętajcie, kochani, takie rzeczy nie zabieramy ze sobą. Wrzucamy z powrotem to do dołka, zakopujemy, bo mogą być kłopoty. Narzekałem, narzekałem, że nie będzie monetki, a jednak będzie. Jest. Sygnał bardzo niski, jak na sreberko, ale to nie będzie sreberko. 20 groszy. 20 groszy. Na tej miejscówce potrafi wiele zaskoczyć. No teraz takie cudo wpadło. Dość ciężkie. Widać, że to starsze. Co to mogło być? Nie wiem, jakiś paciorek. Nie mam pojęcia. Niby nic, ale cieszy. No i jest stara monetka. Stara moneta. Chcecie zobaczyć? No trochę was podtrzymam w niepewności. No dobra, nie będę dłużej trzymał. Takie coś mi wyszło. Wygląda mi to na jedną kopiejkę. Stan, jak widać, nieciekawy. Gdzieś chyba walnięta była pługiem. Jedyneczkę widać, ale stan tak zwany wycieruch. Ale jest. Dobra, do następnego dołeczka. No i mamy i dziurkę od klucza, i mamy klucz. Mamy komplet. No nie, do kompletu jeszcze brakuje. Brakuje nam tego skarbu, żeby go otworzyć.
No skarbu co prawda nie ma, ale z tej dziury takie cudo wyszło. Patrzcie. Co to mogło być? No ja obstawiam, że to był taki kielich na świecę. Tu chyba świeca się wkładało, chociaż nie. Ostre ranty, także wątpię. Nie wiem, ale coś fajnego starego to jest. Fajna rzecz. Fajne coś. Jest kolejna monetka. Pół kopiejki. Ładny stan. Niby nic, ale cieszy. Muszę wam powiedzieć, że miejscówka totalnie mnie zaskakuje. Podejrzewam, że jest dziewicza. Jeszcze nigdy nikt tutaj nie chodził. Ja także nie chodziłem. Patrzcie, taki fancior mi wyskoczył. Nie wiem, co to jest. Jakieś oznaczenie. Po bokach widoczne coś w rodzaju napisów. Co to może być? Pytanie do znawców tematu. Co to mogło być? Jakieś oznaczenie, jakiś emblemat, ale co? Nie mam pojęcia. Fajna rzecz. Oj, chyba tutaj będzie warto wrócić. No dokładnie tam była ta oznaka. A tutaj sygnał. I jest guziorek płaski. No i właśnie tak wyglądają moje dzisiejsze fanty. Na początek to, co mnie ciekawe, takie coś. Nie wiem, co to było. Jakaś oznaka, jakaś przypinka. Nie mam pojęcia. Coś okrągłego. Dziurka od klucza. Klucz. Takie coś. Nie wiem, co to było. Lamborghini. No i ciekawsze rzeczy. Moneta 20 groszy, współczesne pół kopiejki. Serduszko. Jedna kopiejka prawdopodobnie. I piękny guzior. Piękny guzior, spójrzcie. Cudo. Kotwica. Nie wiem, jakiś krzyż w tle. Jest ucho. Piękny strzał. No i dobra. Jak wam się podobało, łapka do góry. Jeżeli chcecie oglądać kolejne moje wypady, kolejne filmiki, subskrybujcie. No i do zobaczenia. Do następnego.